Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities: Skylines w serii bez modów i bez DLC. No jak widzicie, ostatnio powstało to lotnisko, jakieś samoloty sobie tutaj latają, piękne lądowanie. No a obok powstaje osiedle. Ostatnio właśnie tak przerwałem, no bo już czas był na koniec odcinka, no a dzisiaj myślę, że na spokojnie uda się zabudować całą tą okolicę. Więc możecie jakąś tam łapeczkę na początek zostawić. No a ja zabieram się za budowanie. Może jeszcze tych siatek ulic nie będę tutaj <laughs> rozbudowywał, ponieważ mamy jeszcze troszeczkę miejsca. Więc na początku bym się zajął wypełnieniem tego, czyli powiedzmy, że gdzieś tak dotąd jeszcze mieszkania. Przy całej tej granicznej drodze myślę, że też jak najbardziej mogą być mieszkania. Dosyć cicha okolica, a tam jakieś takie łąki, na które już nie mam jak wejść, ponieważ wszystkie krateczki są już kupione. Więcej nie ma, więcej nie będzie. Także cicha okolica na pewno. Mieszkania tutaj gdzieś bliżej ronda, no to myślę, że właśnie jakieś takie biura, okej, tutaj biura, tędy, tędy, a tak ogólnie to już raczej bliżej do tego ronda bym nie podchodził. Ewentualnie jeszcze na przykład gdzieś po tej stronie, tak, to myślę, że może być dobre miejsce na jakieś biura, tylko gdzieś może tak dotąd, bo tam to już się coraz bardziej krzywo robi. Czyli tyle biur, na nie nawet zbyt wielkiego zapotrzebowania nie ma. Właśnie, nie ma na nie zapotrzebowania, to może ja je stąd wyburzę i myślę, że to będzie dosyć dobre miejsce na sklepy. Tak, pewnie. Sklepy, przecież na to jest zapotrzebowanie, tu już nikt się nie wprowadzi, więc po prostu idealne miejsce. Okej, no to co? Rozbudowujemy dalej tą strefę, tą siateczkę. Poprowadziłbym sobie tędy tą drogę. Dalej. Dalej jakoś może, żeby to było ciekawie. Tu mamy za 600, tak? Czyli gdzieś w tym miejscu by trzeba. To jest 600? Nie, to jest 660. Troszeczkę wcześniej. Tu? 540. Czy ja w to trafię? Bo chciałbym to jakoś równo zrobić. W kropeczkę? Okej, nie no. 540, a tutaj inaczej. Nie, no nie. Gdzie jest kropeczka? Tu jest kropeczka, jedno dalej. Jest, dobra, <laughs> będzie równo. Będzie równo, takie coś bym tutaj chciał i na przykład, żeby to szło aż do wejścia tego parku. Teren w środku można by właśnie jakiś taki bardziej pusty zostawić, jakiś tam się park zrobi. Tędy, niech ta droga sobie dalej idzie. Okej, czy ja to <laughs> naprawdę tak kombinowałem, a wystarczyło zrobić tutaj takie równe siateczki? No możliwe, możliwe, że coś za bardzo przekombinowałem. O, dostałem osiągnięcie tu na Steamie, pewnie nie widzicie. Miasto przyjazne środowisku. Okej, także raczej tego nie widzieliście, bo to przechwytuje tylko grę, a nie nakładkę Steama.
Tędy, czy ja tędy puszczę jeszcze jakąś drogę? Może być troszkę bliżej, tak, to nie będzie przeszkadzało. Tu raczej właśnie taka gęstsza siatka. Tędy też gęstsza siatka, tylko na przykład w tą stronę, z tym się połączymy. Aha, tutaj za bardzo to nie wyjdzie. No to gdzieś dotąd drogę, a w tym miejscu to ja się już podłączę na przykład jakoś w ten sposób, może być. Ok, wystarczy na razie tych ulic. Chciałbym zająć się dawaniem tych mieszkańców i jakichś innych rzeczy. Dróg na razie wystarczy. Tędy jeszcze może tyłem jakąś drogę też, nie drogę, tylko rurę sobie poprowadzę. Tak, tak, tak. No i gdzieś tak do tej głównej drogi, tu się to podłączy. Dalej, jeszcze gdzieś tak tędy, to wszystko niech raczej będzie ze sobą połączone i można jeszcze pod tą główną drogą tutaj poprowadzić sobie rurę, tak, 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 tak i do tego miejsca. Jeszcze w sumie z ciekawości sprawdzę. No dobra, <laughs> jeden pasażer jedzie na lotnisko, a może następnym? 4. Tutaj z lotniska 30. Z lotniska 30 jedzie. A tym? 6. No tłumów to tu nie ma, chociaż na przystankach jacyś stoją. Tak, okej. Myślę, że to jakoś da radę. Myślę, że jakoś te linie dadzą radę. Więcej mieszkań widzę, że chcecie. Ile mamy? 76 tysięcy. No fajnie by było 100 tysięcy mieć na tej serii. Tu coś te krateczki nie pasują. Aha, bo ja to zrobiłem do tego wejścia i może to przez to. Tu się coś nie zgadza. Chwila. Kawałeczek dalej i teraz to chyba będzie złe miejsce. O, tu może bardziej. Tak, dobra, to musiało być kawałek przesunięte. Chociaż widzę, że teraz po drugiej stronie się kratki zepsuły, więc to chyba bez znaczenia. Na zielono, całe to. Tutaj te środeczki też na zielono. Sklepy, biura, wszędzie tam raczej naokoło będą. Idziemy dalej z tymi drogami, tak? Idziemy dalej z tymi drogami, tylko nie wiem, czy chcę wszędzie się na pewno łączyć z tym, z tą główną drogą. Raczej to by było bez sensu. Zróbmy to może o, w ten sposób, bez takiej dużej ilości połączeń, która już tam jest. To, dobra, to sobie jeszcze z tą drogą połączę, ale tak ogólnie to już raczej nie chciałbym mieć więcej tych połączeń z tymi zewnętrznymi drogami. Raczej tylko tutaj w środeczku. Coś takiego, tu może kawałeczek dalej. Gdzie by tu był środek? Tu raczej środka nie będzie. No okej, no to zrobię coś takiego. Tędy raczej też nie chciałbym drogi. Ewentualnie na przykład drogę tu. Okej, tak, żeby to wszystko jakoś tak różnorodnie wyglądało. Tą siatkę ulic mamy, ale chciałbym zrobić jeszcze jedną drogę. Tak, chciałbym zrobić jeszcze coś z tego ronda na przykład. Jakiś taki tutaj wyjazd, tylko boję się, że jak to zrobię, to mi się tutaj to rondo zepsuje, więc żeby przytrzymać jakoś to rondo, To muszę chyba zrobić coś takiego. Tak i tak. Mam nadzieję, że to drzewo wróci, a najwyżej się je doda. I teraz, dzięki temu, bez jakichś większych zniszczeń, będę mógł wyprowadzić na przykład drogę w tym miejscu. No okej, wyszło. To co, teraz burzę tą drogę i drzewa wracają. Pięknie. Pięknie, pięknie. <clears throat> Więc teraz stąd poprowadzę sobie drogę, ale jak najbliżej tego brzegu, bo tutaj <laughs> będą startowały samoloty, więc naprawdę ta droga musi iść jak najbliżej brzegu, jak tylko się da. Tutaj coś takiego, ok. I w tym miejscu ona by sobie gdzieś jakoś na przykład wjechała w to miejsce. Tak, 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 tak. I tu raczej nic nie będzie. Nie, to jest po prostu droga dojazdowa na lotnisko, ewentualnie też jakaś pętla autobusowa w tym miejscu, która by dowiozła na przykład ludzi z tego osiedla na lotnisko. Coś takiego. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Widzę, że moi mieszkańcy chcieliby jakichś sklepów. No to co? Skoro chcecie sklepów, to zróbmy je sobie tutaj, po tej stronie. To już takie oddzielenie od lotniska. Tak, cała ta droga może być w sklepach. Bo jak nie tu, no to gdzie ja to zrobię? Takie coś dalej. Przy tej głównej drodze też na pewno mnóstwo sklepów. Może tym jednak trybem to zrobię? Tutaj, tutaj, tutaj. Dalej po tej stronie całe to też może być w sklepach i coś mi się wydaje, że już <laughs> zaraz to zapotrzebowanie spadnie, jak tylko oni się tutaj wybudują. Widzę, że tu jest problem z prądem, zaraz też będzie problem z wodą, więc jeszcze parę rur tutaj dołożę. A jeśli chodzi o prąd, to zaraz powinno być lepiej. No dobra, zrobimy, żeby było lepiej. Szpital. Szpital tak, szpital sobie tutaj postawimy, na przykład przy tej drodze, no i przez te budynki jakoś zaraz prąd przepłynie. Do tego straż pożarna, on też ważny, właśnie szpital, straż pożarna w okolicy lotniska, myślę, że warto takie rzeczy mieć. Tutaj jakaś straż pożarna, no i policja też. Tu na przykład, okej, coś takiego. Do tego szkoły. Szkoła podstawowa. Nawet myślę, że dwie szkoły podstawowe na takim dużym osiedlu się przydadzą. Jedna, druga, może nawet trzecia. To nie ma być jakaś niewykształcona dzielnica czy coś. To ma być zwykła wykształcona dzielnica, też sobie mogą tam na dół do uniwersytetu zjechać, gdzie on jest, no w tym miejscu, więc jak najbardziej to ma być wykształcona dzielnica. Do tego szkoła średnia. Szkoła średnia, myślę, że nie więcej niż dwie takie. Tutaj jedną i na przykład gdzieś po tej stronie, no bo to było na czerwonym, teraz jest na żółtym, także dwie szkoły myślę, że nie zaszkodzą. Uniwersytetów raczej więcej nie chcę. Tak wiem, pojemność, w sensie dostępność, no jest dosyć mała, chociaż tu jest jeden uniwersytet, tu jest drugi uniwersytet, taki trzeci tu gdzieś na górze, też z dobrą komunikacją, bo lotnisko.
No może to nie jest taki głupi pomysł. Może to nie jest taki głupi pomysł. O, i nawet mamy na to miejsce, to znaczy gdyby to się dało tak w środku między krateczkami postawić, to myślę, żeby było lepiej. No ale okej, nie da się to nie. Postawię sobie taki uniwersytet tu, naprzeciwko takiego jakiegoś parku. No i teraz by mi się Move It przydał, no bo jak tak można, tu takie coś. No, chyba tego nie zmienię. Chyba tego nie zmienię. Chyba że zmienię. <laughs> Nie zmienię tego, chyba że to zmienię. Tak. Zróbmy sobie tą drogę tędy, dalej, stąd, tutaj i to o jedną krateczkę dalej. Będzie po prostu kratka przerwy tam. Tak, to z tym i to tutaj. Coś nie za bardzo. Za dużo tych kropek tu. Do wyburzenia, do wyburzenia i zróbmy sobie z tego jedną drogę po prostu. Tak. I teraz tutaj. Ajdź. Inaczej, a z tej strony by nie poszło? Ale to skacze. Bez przyciągania, bez przyciągania. Nie no, to i tak będzie tutaj przyciągało. Okej, dobra. Coś takiego niech będzie. Niech będzie po prostu... Nie, no to mi się nie podoba. A nie dałoby się tak tego wyburzyć? Tu zrobić normalnie drogi obok tego, obok uniwersytetu? No pewnie, żeby się dało. Stąd tu, a ten zakręt w tym miejscu. To miejsce jest już zajęte, oczywiście. Oczywiście. Okej, do wyburzenia, do wyburzenia, demolkę robię, tak wiem. Tak wiem, prosta droga. Aha, to bo to musi być jeszcze dalej, no ale chwila. A takie coś nie wyjdzie? Okej. Gdzie wy byście to chcieli? Tu? Tędy nie przejdzie? Jeszcze do wyburzenia to... Tutaj droga, tak? W tym miejscu już akceptujecie drogę, super. No to co? To wszystko <laughs> teraz trzeba znowu demolować. No okej, niech będzie, niech będzie. Tak. I dalej. I dalej tak. Okej, no coś takiego. Nie wiem, czy to tak ładnie wygląda jak przedtem, no ale niech już będzie. I teraz stąd tu i kawałeczek prostego. Okej, super. Do wyburzenia, do wyburzenia. Tą drogę trzeba jeszcze podłączyć. Tak, oczywiście. Stąd tutaj. No i chyba będzie, <laughs> tak, raczej będzie. Wróćmy sobie te sklepiki. Tutaj z tyłu sklepiki, duże sklepy. Duże sklepy sobie wróćmy w tym miejscu. Przy samym uniwersytecie. Tak, przy samym uniwersytecie mogą być sklepy, ale ogólnie też w okolicy raczej jakieś biura chciałbym mieć. Na przykład o, tu gdzieś, dalej przy tym. Tak, tu mogą być wszędzie biura. Tu wracamy jeszcze jakieś mieszkanie, tutaj też wracamy mieszkanie. W środku się zrobi jakiś park, tak, w środku się zrobi jakiś park. Tu biura pewnie, będą wykształceni, więc niech te biura tutaj będą. Dalej, w takich miejscach za szpitalem, gdzie no te kratki, jak widzicie, no są jakie są, zrobimy sobie jakąś strefę małych sklepików.
Super. Super, super. Co ja bym tu jeszcze chciał? Troszkę małych sklepów na pewno w tym miejscu, troszkę większych sklepów na przykład tu, a tak ogólnie no to już raczej też jakieś biura, żeby wyciszyć tą dzielnicę. Tutaj może bez tego, tu jak się coś zmieści, no to taki mały sklepik poproszę, tutaj też. O, super. Coś takiego, coś takiego. Ok, zanim jeszcze to wszystko zabuduję, to chciałbym zrobić jakiś jeszcze transport po tym osiedlu. Tak, transport po tym osiedlu, czyli na pewno musi być jakiś przystanek pod uniwersytetem. Albo inaczej, albo inaczej. Chwila, chwila, chwila. Zróbmy tu pętlę po prostu. Tak, to będzie pętla i to będzie taka dosyć krótka linia, zawożąca tylko ludzi na lotnisko i z powrotem. Chociaż tu będzie ciężko zawrócić. Musiałby być przystanek na rondzie. Nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł. Może inaczej, nie będzie tędy jechać ten autobus. Jak już coś, to ten autobus by musiał sobie wjechać tędy i po prostu tu by jeździł trzeci autobus, tak? Chyba tak by musiało być. Troszkę to bez sensu, jak dla mnie. Troszkę to bez sensu. No ale jak inaczej tu zawrócić? No może być ciężko. Dobra, inaczej. Tu będzie przystanek i sobie przejdą po prostu. No przecież, tu niech będzie przystanek i sobie przejdą. Drugi przystanek, wjedziemy jakoś na przykład tędy. Jeden przystanek tu, drugi pod uniwersytetem i zawracamy w to miejsce, a tu się zrobi nawet jakąś ścieżkę, żeby wiedzieli, że można chodzić. Tak, nawet jakąś ścieżkę. Stąd, prosto z tego przystanku. Aha, tylko tutaj sobie tego tak blisko nie zrobię, ale powiedzmy, że coś takiego już zrobię. Tak, pewnie, coś takiego zrobię. Dalej, skrót tędy. Teraz naokoło ronda, o ile w ogóle mi się to uda zrobić tak blisko. No, brakuje tych modów. Brakuje tych modów i teraz stąd to miejsce, tak? No coś takiego, ale to wygląda brzydko. Gdzie mój Move It? Tak. Okej, tędy. Nie tak, tylko tak. I teraz stąd tutaj. No powiedzmy, powiedzmy. No więc będą tu wysiadać i sobie przejdą. Myślę, że to już nie jest aż taka wielka odległość dla nich. Myślę, że nie. Myślę, że dadzą radę. Super, czyli to jest taka dosyć krótka linia autobusowa, tylko zawożąca ludzi z tego, z lotniska na osiedle, a po osiedlu też się zrobi jakąś linię. No i myślę, że właśnie to wykorzystamy sobie też jako jakąś taką pętlę. I jakbyśmy to zrobili? Utwórz nową linię tutaj.
Żeby tylko mi to wskoczyło teraz. Dobra, zrobimy w innym miejscu tą nową linię po prostu stąd. Stąd pierwszy przystanek, drugi w tym miejscu jak najbardziej przesiadkowy. No a potem to jedziemy przez osiedle. Może gdzieś bardziej tędy. No tak, i co kawałek jakiś po prostu przystanek. Tutaj za rondem na przykład. Tą główną drogą sobie pojedziemy. Zawrócimy na przykład gdzieś w tych okolicach, tak, tutaj coś takiego. To będzie jedna taka linia osiedlowa, ale też jakąś raczej drugą się zrobi. Raczej jakąś drugą się zrobi. Oj, wjedźmy sobie na przykład tutaj, na pętlę. Aha, bo jeszcze tędy zawracamy. Okej, no to co, tędy i tutaj sobie zakończymy. Czyli to by była jedna taka osiedlowa linia, a jakaś druga osiedlowa linia, czy to nie będzie raczej potrzebne? Coś to... Okej. Dobra, zaraz to <laughs> zrobimy, zaraz to ogarnę. Stąd na przykład, tutaj, potem po tej głównej drodze, tędy, tędy, zawróćmy sobie na rondzie, żeby tutaj za bardzo tego nie powielać, po głównej drodze. Dalej tak. A środeczek dalej jest pusty. Nie, to mi nic teraz nie daje. Nie, co ja nie umiem linii autobusowych robić? Nie zakończ. Usuń. Da się to usunąć? Halo. Czy da się usunąć przystanek? Okej, da się, no pewnie. No pewnie, gdzie jest ta linia? Zniknęła, zniknęła. Chwila, co ja chcę zrobić? Co tu w ogóle jest? To jest jedna linia. A ja bym chciał jakąś linię na przykład tędy przez środek. Nie no, to osiedle jest za małe. Zostawmy to, wiecie co, zostawmy. To już nie będę bardziej kombinować. Wystarczy im tyle. Tyle już im powinno wystarczyć. Zróbmy białą linię, takie jeszcze też raczej nie było. Takie coś. I nie wiem. Takie coś. Proszę bardzo. Mamy trzy linie, nie wiem, którą teraz zmieniłem. No mniejsza z tym. No mniejsza z tym, nie ma. Także te dwie linie mam nadzieję, że jakoś wystarczą. Już naprawdę nie będę bardziej kombinować, bo coś się zaplątałem tutaj <laughs> troszeczkę. Co chcecie? Mieszkania, tak? Proszę bardzo. W takim razie przy parku więcej mieszkań. Dalej. W tym miejscu też troszeczkę mieszkań, ale też bez przesady, bo tu raczej może być troszeczkę głośno. Zostawię sobie jeszcze troszkę tego miejsca. Dalej, jeśli chodzi o mieszkania, to może jeszcze na przykład na tym zakręcie. Może jeszcze na przykład na tym zakręcie coś takiego dotąd. Tu jest takie troszkę może niewykorzystane to miejsce, coś mi się tak wydaje. Zrobiłbym może o... Tędy, tak, tędy coś takiego. Dalej, na zielono, tutaj też na zielono, no pewnie, to można jakoś bardziej wykorzystać. W tych miejscach, no niestety, ale nie może być mieszkań. To są dobre miejsca na biura. Może, dobra, tutaj też zrobię mieszkania. Tu też zrobię mieszkania w takim razie. Dalej, sklepy. Więcej sklepów przy tej drodze. Ło, tu się coś powoli, może jakieś koreczki będą robiły?
No, dosyć długa kolejka się robi. Tak, tu się robi dosyć długa kolejka do tego wjazdu, bo to jest tak naprawdę jedyny taki wjazd tutaj na to osiedle. Nie chcielibyście tędy jakiegoś wjazdu? On by był nieźle pokręcony, to znaczy, dobra, spróbuję to zrobić zwykłą taką drogą. Wyjedziemy sobie tędy. Wyjedziemy sobie tędy, ronda nie zepsułem, nie, no to super. I teraz, bo prosto to raczej nie pójdzie, tak? Nie ma szans. Trzeba będzie zrobić, o ile w ogóle. O ile w ogóle to wyjdzie. Coś takiego, ale tutaj <laughs> raczej wszędzie będzie zbyt strome zbocze. Ajdź, no właśnie. Chyba że tak, ale to już to za bardzo naokoło będzie. To będzie za bardzo naokoło, jeśli ja to tu po prostu podłączę. O, to by musiało być tak. To by musiało być coś w tym stylu. Dalej na przykład tędy. Tutaj i do tego skrzyżowania jakoś się podłączyć. Pod tym wszystkim. O, tędy. A nie dałoby się tego inaczej zrobić? Chwilka, chwilka, chwilka. A w tą stronę to by nie poszło, bo to by tu miało może większy sens, tylko że tu będzie ciężko pójść. To by trzeba zrobić tak i od razu tu jakoś zakręcić. Od razu tu jakoś skręcać. Bardziej w tamtą stronę iść, bo tam się podłączać, no to to jest dosyć blisko tamtego. To jest dosyć blisko tamtego. No stromo tu, stromo tu. To mi się nie podoba, to mi się nie podoba. To jest do wyburzenia. To jest do wyburzenia. I teraz pytanie, czy da się w ogóle coś w tym miejscu inaczej zrobić? To znaczy, dałoby się na przykład troszeczkę chyba to wygładzić, chociaż nie wiem, czy to dużo da. Nie no, czegoś takiego to ja nie wygładzę, nie ma szans. Nie ma szans, żebym to wygładził. Nie ma szans, no chyba że jakieś... Takie coś, właśnie, może to trzeba robić w ten sposób, że na przykład stąd, na jakimś takim, o, tylko żeby to za każdym razem szło troszeczkę niżej, pięknie, super. Za każdym razem, żeby to szło troszeczkę niżej. O, dobra. Tutaj niżej, niżej, tyle ile się da. Dalej, tędy na przykład, zjedziemy tutaj na coś takiego, pewnie. I tu już powinno być w miarę prosto. <laughs> W miarę prosto, zaraz zobaczymy. Tutaj, no super. <laughs> Super to wygląda. Prąd odciąłem? Nie, tam już raczej wszędzie powinien sam przepływać. Stąd wyprowadziłbym sobie może taki kawałeczek drogi. I teraz to z tym jakoś. Tu jeszcze kawałeczek może wyburzę. I spróbuję po prostu tu jedno z drugim połączyć, tak? Okej, <laughs> okej. Nie, dlaczego? Dlaczego nie ma modów? Stąd, tam.
No powiedzmy, to ogólnie ciekawie wygląda, troszkę niebezpiecznie, ale ogólnie da radę przejechać. To bym sobie jeszcze na przykład wyburzył. I teraz zrobić na przykład coś takiego, że złapię sobie tą wysokość, tu jakąś taką półeczkę, na którą to by wjechało. I tu na przykład jakieś, ajdź, nie tak, nie tak. To chcę mieć na tej wysokości. I tu na przykład jakieś takie wygładzenie, o. To by mogło teraz jakoś ładniej wyglądać. O, tak, to teraz ładnie wygląda. Taki zjazd tędy, tędy, tędy. No i teraz trzeba by coś jeszcze zrobić, żeby tutaj to ładniej wyglądało, bo w sumie to jest dosyć strome, tak, to jest dosyć strome. Ja sobie może to jeszcze wyburzę. Tak, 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 tak. I teraz, co by tu zrobić? Chyba że jeszcze jedną pętelkę. Właśnie, może. Może zamiast tak od razu tutaj zjeżdżać, to zjedźmy sobie, o, na przykład w to miejsce. I teraz jakoś tak. No, lepiej, chyba lepiej będzie. I to z tym. No jest lepiej, jest lepiej, <laughs> chociaż... No, troszkę stromo, troszkę bardzo stromo. Jeszcze. Okej, długi odcinek dzisiaj będzie, no ale trudno. Jak ktoś jeszcze <laughs> ogląda, to możecie łapeczkę zostawić. Mniej to, mniej, mniej, mniej to nachylenie, żeby schodziło, wtedy się to może uda. Tak, no i tak to będzie strome, ale powiedzmy, że to będzie taki ekstremalny zjazd, niepolecany dla zwykłych ludzi. <laughs> Zwykli ludzie niech sobie jeżdżą tamtędy. A tędy kto? Niezwykli ludzie, tak. Okej, z dobrymi samochodami, które dadzą radę wjechać pod taką górę. Zostawmy to, naprawdę, zostawmy to już. Niech tu będzie coś takiego. Niech tu będzie coś takiego ciekawego. Okej, jeszcze to osiedle nie jest skończone, na pewno będzie trzeba jeszcze je troszeczkę poozdabiać. Coś tam może dołożyć, no zobaczymy. Do następnego tygodnia, do następnego odcinka. Cześć, cześć.